Story time o moim nowym podopiecznym. No jak wiecie, pracuję w domu opieki. No i od jakichś dwóch tygodni mamy nowego dziadka. No zajebisty koleś, no zajebisty, ja już go kocham. Nie wiem, zakochałam się od pierwszego wejrzenia, jak tak można nazwać, w jego cudnym charakterze. Pełny energii, optymizmu, no dziadek zajebisty. No i pewnego dnia ogarnęłam go już rano, zrobiłam to, co miałam i mówię, dziadziuniu, idziemy do saloniku. No i on się tak na mnie patrzy i się śmieje i mówi Iwa Braun. Ja mówię, jaka Iwa Braun? Ja jestem Ewa, Ewa Kryger, nie Iwa Braun. Iwa Braun, Iwa Braun. Ja mówię, nie, nie jestem żoną Hitlera, a jak będziesz mnie tak nazywał, to ja cię będę nazywała Hitlerem. No i zaczęliśmy się we dwójkę śmiać, nie? No takie poranne żarciki. No. Później ja mówię, dziadek, ja ci włączę y, telewizorek, obejrzysz sobie wiadomości, a ja sobie powypełniam y, moją papierologię. Y, no. No i było wszystko ok, on ogląda te wiadomości i mówią tam ile osób, y, aha, w międzyczasie jeszcze się mnie zapytał, czy zostanę jego żoną. Ja mówię, no jasne, no jak ja bym nie miała zostać twoją żoną, jak ty jesteś taki uroczy, we dwójkę się dogadamy. Ty szurnięty, ja szurnięta, no zajebisty team. No i ogląda te wiadomości, no i w wiadomościach było coś o problemie alkoholowym, że dużo ludzi choruje na alkoholizm, co drugi powinien się leczyć, ble, ble, ble. I on wy, wypala, że jego żona zmarła, bo za dużo popijała. No. No, trochę go tam pocieszyliśmy, znaczy ja go trochę pocieszałam, ale bardziej tak w żart to obróciłam, żeby mi tam nie smutał za dużo. No, potem mówią o paleniu papierosów i on do mnie wyskakuje, że kolejna żona go też zmarła od palenia papierosów, bo dostała raka. Ja tak na niego patrzę i się zastanawiam, to po chuj ty się ze mną chcesz hajtać? Jak ty już dwie żony wykończyłeś, a ja będę ta trzecia. A on tak na mnie patrzy i mówi, rzucisz palenie. Ja rzucić palenie? No, dziadziu, nie ma takiej opcji, ja nie rzucę palenia. Nawet dla ciebie. No, dziadziu się zaczął śmiać. I ja mówię do niego, tak na niego patrzę i mówię, no i kto tutaj jest? Yy, ja jestem Iwa Braun, a ty jesteś taki, no prawdziwy Hitler, no prawdziwy Hitler. Dziadzia zaczął się śmiać i ja mówię, nie ma takiej opcji, ja nie rzucę, nie rzucę palenia. Szybciej, to my się we dwoje pozabijamy. No i na tyle chyba będzie z tej historii, ale dzisiaj już się nie mogę doczekać, bo wracam do pracy, do mojego zarąbistego dziadka. Znaczy tego jednego z ulubionych, no. Ale mam też innych tam takich zarąbistych dziadziów, no.
Więc zobaczymy, co dzisiaj mnie czeka w tej pracy. Ale mam nadzieję, że ten czas będzie miły, sympatyczny i zabawny i z uśmiechem. Aha, i jeszcze mam pytanie, bo ten dziadzio twierdzi, że ja jestem głośna. Czy ja jestem naprawdę głośna? On czasami mówi do mnie, że mam być cicho, że ten głos powinnam mieć tak pół tony niżej, bo ja drę ryja. Czy wy też tak uważacie, że ja drę ryja? Bo ja tak nie uważam. No ja tak naprawdę nie uważam. Dobra, kończę to moją historię i zobaczymy, co w tej pracy mnie będzie dzisiaj wieczorkiem czekało. Trzymajcie się i pozdrawiam cieplutko. Papatki!